Minecraft to gra, w której możemy umrzeć na naprawdę ogromną ilość sposobów, zaczynając od kaktusów, jagód, upadku czy golema w wiosce, przechodząc do TNT, lawy i łóżka w netherze, a kończąc na creeperze, witherze i wielu innych mobach oraz opcjach naszej śmierci. Dzisiaj jednak pokażę wam świat z wgranym datapakiem od MC Makisteina, wedle którego grając na jego właśnie datapaku śmierć jest niemożliwa. Jak to zadziała i czy finalnie uda nam się obejść jego zabezpieczenia oraz umrzeć? Przekonajcie się, oglądając ten film do końca. Przed startem jednak ważne informacje. Muszę was przeprosić za gorszą jakość tego filmu. Niestety, moi drodzy, materiał z nagraniem okazało się, że nagrał się bez wideo, więc musieliśmy zrobić z Ironkiem ten odcinek z zapisu live'a, a przez to jakość jest gorsza, lecz mam nadzieję, że i tak wam się film spodoba. No to jeżeli wszystko mamy już wyjaśnione, no to zapraszam was do odcinka z niesamowitego świata, na którym śmierć jest niemożliwa. Siema! <laughs> Kolega napisał nam, słuchajcie, w donajcie, abyśmy sprawdzili zabicie się piaskiem. Naprawdę nie ma w tym nic trudnego. No niestety. Autor tego datapaka, jak widzicie, pomyślał o tym. No i jak możecie zobaczyć, widzowie, piasek się na nas niszczy jak na pochodni. Spróbuj się zabić od potwora lub lawą. Dobra, widzowie, lecimy w takim razie. Potwór czy lawa? Czat piszcie. Bo kolega dał nam dwie opcje. Potwór czy lawa? Co wybieramy, widzowie? Piszcie na czacie. Lawa? Dobra, widzowie, wszyscy chyba chcą lawę, okej, no to w takim razie szukamy lawy. No toż, widzowie, gotowi jesteście? Ja powiem wprost, autor tego datapaka nie pokazywał, co się dzieje w lawie. Ja też nie wiem, co się będzie działo, więc widzowie... Aha. Aha. Otrzymujemy Fire Helmet. No cóż. No cóż, widzowie. Chcieliście dobrze, było blisko, no ale...
Dawaj od TNT w tej
To jest dobry pomysł! Dawaj od TNT w tej piramidzie. Okej, dzitkowy. Siema.
No elo.
Elo, ziomek. Aha. Aha. No, myślałem, że co, że fall damage dostanę? Proszę cię, gościu. Żadnego fall damage'a. Ale uwaga, widzowie, sprawdźmy TNT. Hej. Aha. Kolejny donate było TNT, ale ja widzę, że tutaj kolega z tym TNT to... Chociaż, czekajcie. A. Aha. <laughs> Gościu, no pozwól mi umrzeć, proszę cię, no.
On sam się strzela! Aha, i teraz... Aha. Patrz to, patrz to, patrz to!
Bla 73J82 wpłacił 3 złote stary.
Biedny szkielet. Dobra, Błażej 82 napisał nam, abyśmy widzowie sprawdzili łóżkiem w Netherze. A, raid, dobra, no to rajda zaraz zrobimy. Nie ma żadnego problemu, stary. Raid będzie. Uwaga, aha.
Samolot wpłacił 3 złote, rajd miał być XD.
Aha. Aha, nie mogę łóżka wziąć do ręki. Poczekaj, ale jak spróbuję, aha, a jak spróbowałem, to się postawił ten obsydian. Możesz spróbować zginąć przez psa lub lamę. Spoko, ale to po rajdzie. Teraz mamy rajda do zrobienia. Jezu, nie mogę na to patrzeć. To jest zbyt piękne po prostu. Golem Nitashi. Dobrze, golem, bez kitu. No, o, tu jeszcze są ciecie. Hello, ciecie. O, jest golem, siema. Hello, golem.
Hej przyjacielu.
Patrzcie, Iron Golem co wysyła, zobaczcie na czacie, widzicie? Iron Golem smutne minki wysyła, że go uderzyłem.
Zostaw mnie już z rolu.
Ja pierdzielę.
Proszę przestań.
To było w donejcie. Abym sprawdził lamy. O, czekaj, strzela do mnie. A, no i... aha. Czyli po prostu plują na mnie, tak? Ja sobie nic z tego nie robię, ale oni na mnie plują, tak? Aha, i patrzcie.
Dunderus pewnie na tym datapacku XD.
Wiedźma wysyła mi potki, które leczą, widzicie to? Dawajcie smoka, widzowie. Testujemy gnoja. <laughs> Siema. A co, o właśnie, a Endermany? Aha. Smok, dawaj, ląduj, frajerze. Walnij mi z hita. Ląduj, gościu. Ender Dragon is having technical difficulties. To znaczy? Aha, nie. No nie żartuj. Dobra, widzowie, mi się wydaje, że to jest ten moment. Sprawdzamy, czy mogę do Voida skoczyć. Tu jeszcze jest End Kryształ, też by go można było sprawdzić, co? Aha! Aha! Muszę tak umrzeć. Nie ma opcji, widzowie. Muszę tak umrzeć. No options, chat. No options. Koniec gry. W tym momencie kończymy grę. A. Postaw 100 wagonów na jednej kratce i wejdź w nie. Mam lepszy pomysł, a może 100 wagoników w TNT? No nie gadaj, że nie działa, no. Na serio. Nie mogę wagonika nawet postawić. Ja pierdzielę. To jest nie fair. No daj się pobawić człowiekowi, no. Ja pierdzielę, no czy on naprawdę wszystko musiał przygotować? Dobra, widzowie, co jeszcze sprawdzamy? A, mówiliście dużo kowadeł. No i luzik, widzowie, nie ma żadnego problemu. Robimy dużo kowadeł. A co by zrobić, jakbyśmy zrobili 256 pięter kowadeł, widzowie? Próbuj wpłynąć do tunelu z wodą o wysokości 1. Ej, to jest świetny pomysł!
Samol wpłacił 5 złotych stary.
On mógł nie wpaść na to. 250 zasranych, walonych kowadeł. Zaraz wszystkie spuścimy sobie na ryj. Lecimy, widzowie.
Czy wyglądam, jakby mój brzuszek był niezadowolony?
Bam, dobra jest, mamy to. Teraz to zabudowujemy. Dobra, no i co, czat? Uwaga, wchodzimy na survival. <gasps> Nie!
Przeżyjmy to jeszcze raz.
You gotta be kidding me! Nie! Aha. Bedrock! Dobry pomysł, ale to już nie jest survival, nie? Ale to już nie jest survival, to już jest oszukiwanie. Bam. Aha. Nawet w Bedrocka mogę. Ja... Nawet o tym chłop pomyślał. Enderperłą Nitashi. <laughs> Perełki dają serduszka. Trzymajcie mnie ramy, bo się obsramy, widzowie. Elytrą w ścianę, fajny pomysł. Ej, elytra w ścianę, to jest dobry pomysł. No fireworks allowed, speed limit of 30 in this Minecraft. Aha, policja, widzowie, ale że policja, ale że policja. Elytra ma ograniczenie, widzowie. Elytra ma ograniczenie prędkości. Co jeszcze, widzowie? Dawajcie, kaktus.
Czy ja usłyszałem kaktus?
Kaktus się robi taki malutki. Jak odchodzę, to wraca. Ja pierdzielę. Dużo wagoników w jednej klatce, daj i w to skaczesz. No i zobaczcie, widzowie, wchodzimy na survival i co? Nie, nic się nie dzieje. Albo to w ogóle nie działa, albo jeżeli to działa, widzowie, no to po prostu chłop to zablokował. Nie da się tak zginąć. Możliwe, że po prostu goście to zablokował, no jest taka możliwość, bo... No nie, trzeba zobaczyć, no nie działa, no, nie ma opcji. No nie. To co nie działa, sprawdź w lawie, ale zdejmij hełm. Ej, w sumie? Brzmi tak plan, widzowie. Okej. Teraz zdejmę hełm. <laughs> Właśnie tego się spodziewałem. Kto chce hełm ognisty, niech teraz napisze na czacie ja chcę, walnie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. To wam dam po jednym.
Musiałeś, C.
Aha, to jest grane.
4 A.
Ja pierdzielę. Rybka 50 zł. 50% celu na naprawę samochodu. To jest niesamowite, widzowie. Ja nie mam pytań w ogóle, nie wiem. Ja się zaraz, o widzowie, o, to co mogę zrobić teraz, o. O. A nie! Zapomniałem, że nawet tego nie mogę! No pozwól mi się zabić, ty cieciu jebany, proszę! Czy ja mogę w końcu? Proszę, błagam, pozwól mi odejść, proszę! Jezus! Instant damage. Najpierw sobie ogarnę słabość. Aha.
Słabość. Jakby się można było spodziewać, daje mi serduszka. No cóż. Sprawdźmy zatrucie. Aha, i krzywdę. Aha. No to. Kolejną rzecz mamy już, słuchajcie, ustaloną. Dobrze. Świetnie, widzowie, świetnie. Samol 3 zł, zrób tunel 2 na 2 i wjedź tam na koniu. Też dobre, sprawdzę. No. Siema. <laughs> Siema. Przejechałem na wylot, stary, co jest grane? Na wylot przejechałem przez górę. Ja pierdzielę. To jest hit. To jest hit. Ja w ten sposób nie zginę, widzowie, nie ma szans. Nie zginę w ten sposób. Skocz z łódki ze setnej klatki, to jest bardzo mądre.
W ogóle dostajesz jakiekolwiek obrażenia, czy nie?
Nic. Znaczy otrzymuję malutkie, ale po chwili mam efekt regeneracji i mam full.
Ale nawet. No to wiesz, co powinieneś zrobić?
Dawaj.
Weź sobie zreś może tą wiedźmę, co rzuca.
No.
I jak ona cię ten, to wtedy spadnij.
No. I wiesz, czym we mnie rzuca? Miłością, kurwa.
Oh, you touch my tra-la-la.
No uwaga, czas, sprawdźmy to. Aha, no tak, myślałem. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Nie mogę, czat. Nie. Dobrze, widzowie. Ja się poddaję. O, jeszcze może weksy. Dawaj. Nie weksy, tylko te, fantomy. Fantomy. W was wiara. W was wiara. Aha. Aha. Ja pierdzielę. Jak tu umrzeć? Halo, jak ja mam tu umrzeć, no? Dobra, czat. Wither. Macie rację. Wither. I... Jest pomysł, aby wypić mleko, gdy spadam. Bo gdy spadam, włącza mi się efekt powolnego opadania. Ma to sens. No i sprawdźmy to w takim razie. Widzowie, survival. Lecimy. O, i patrzcie, i mam teraz efekt, tak? Powolne opadanie. A. Jagody możemy sprawdzić. Aha, zobaczcie, jagody po chwili zamieniają się w krzaki. Ja pierdyle, patrzcie to. Widzowie, totalnie szczerze. Ja się poddaję. Twórco tego Reddita, twórco tego czegoś, nazywasz się, już ci mówię. Twórco, nazywasz się Macinstein, jesteś totalnym Einsteinem, człowieku. Nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobiłeś, jesteś debilem, ale cię kocham. Także widzowie, pozostaje mi zrobić tylko tak. Bo w ten sposób rzeczywiście mogę się zabić. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Wy byliście wy, byliście super jak zawsze. Ja oczywiście jestem Nitashi, subskrybujcie, łapka w górę, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, elo.